Jednego hita wziąłem creepera.
Ej, zobacz! Chce mnie przytulić. <laughs>
Tam weź sobie walnij jeszcze jeden klocek dirtu tam na dół. Czekaj, walnę. A ja mam nadzieję, że nie zginę, bo już mam jedno tego, punkt.
Nie, spadłem! Nie, nie!
O!
Super.
A ile, dużo tego miałeś tam?
Nie. O, nie wiem, czy to słyszałeś.
Co?
Pierdol.
Aha. <laughs> To mi nie musiałeś mówić. Ajajajajajaj.
O la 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 la. Czemu ja to chcę? W ogóle nie chcę tego. Spierdalaj z mojego inventory. Ups.
Nie jestem prawdziwym Spidermanem.
Niestety. Ej, jak tyś to przeskoczył? Nie! I możemy sobie teraz zostawić to i... Wow! Creeper! Ale nie jest tak źle. I co jeszcze potrzebujemy? Yo! O nie, jaki frajer! Jaki frajer! O! Gin! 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 O! O! Gin! Gin ty! Ja! Nie chcę umrzeć! Nie ginie! O Jezu! Czemu taki silny? Nie chcę zginąć! Umieraj! Gin! Gin! Muszę uciekać stąd, bo nie ginie!
Dawaj mi węgiel ze srany chuju, bo ci wpierdolę mięsem. Mięsem. No, może coś się zgliczyło. <gasps> Creeper! Nie będziesz! Nie będziesz tutaj! Ech, ty creeperze. Wiem, zaraz ją zobaczymy.
Nie widziałam.
Zaraz ją... Wow! Kochanie, pomóż! Pomóż mi!
Gdzie?
Nie wiem, co się dzieje.
Ale ja nawet nie widzę cię. O, jest.
A!
Co ja mam zrobić?
O Jezus. O, wszedłem do tego i zamurowało mnie za ścianę.
O ja.
O Jezus. To nie było fajne. O nie, weszłem znów, weź to. Nie, umieram. Czekaj, musimy się stąd wydostać. Wow! Szkieleton! Nie! O, już nie żyje. Tutaj jeszcze wstawimy jednego klocka i bum. Ja pierniczę, no ja! O, co to, zobacz, jak się kiwa głową. Nie, nie zabijaj mnie, nie. Fucking bitch, zamknij mordę i spierdalaj. Daj mi świnkę, świnkę, szynkę. Suka malutka. I lecimy dalej. Jakoś czuję, że ten szkieleton tu jest na dworze. <laughs> Oh fuck! Oh fuck! O, you chuj! You chuj! Oh, moje serce! LOL! Oh my god. Ej, co tu leci szybko? Get out! Jo. Widzieliście to? Jakie gówno. Idziemy spać. Jo! What the f... Co to było? Jezu, co to popierdolony Minecraft jakiś. Get the fuck out my house! O nie. Jak mnie wkurza ten koleś. Come on! No! Mam nadzieję, że... Nie!
Pod latarnią zawsze najciemniej?
A jak... Tak, chyba to. Pod latarnią... O kurwa! O!
No i właśnie tak. <laughs> Ale pieniążki są. Pieniążki oczywiście są. Nie! Nie chcę umrzeć. Nie umrę. Nie pozwolę. Nie! Moje wszystkie rzeczy! O, czekaj. Yeah. Up. Okej.
Dawajcie łapki w górę za dobrą nutę.
<laughs> No. Idziemy teraz na... O! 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 Zostałem prawie zawału! O Jezus! O! O! Oh my god, wszystko było tak... Chcecie lecieć na Minecraft, ale nie możecie grać w modyfikacji? Nie ma problemu. Ściągnijcie modyfikację Red Bull Rośliny i będziecie mogli lecieć, kiedy tylko zachcecie, bez wgrania żadnych modów. Oprócz tej modyfikacji, która wam pozwoli znaleźć Red Bull Roślinę. Red Bull Roślinę ściągacie dzisiaj za tylko złotówkę 99.
Tylko na wersję Minecrafta poniżej 1.0 alfa.
Wow! O kurde! Fuck, fuck, fuck! Fuck off! Fuck! Fucking shit, you fucking wanker! Fuck! O, niedobrze, niedobrze, słyszałem coś złego i nie chcę. Nie skaczę! Moja klawiatura się zacięła! Kurwa! O, o fuck. O shit. O shit. Nic nie działa! Nic nie działa! O fuck!
Och, jaka piękna gra. W końcu mogę sobie pograć w Minecrafta. O, jak to się w ogóle rusza, no? O, no co tu się... O ja, ale piękne wszystko i drzewka nawet. O ja. O, teraz wiem, dlaczego wszyscy moi koledzy to grają w szkole. O, <laughs> och, to sobie pozbieram drewno, jak to się... Trzeba to trzymać? Aha! Jej! Moje pierwszy kawałek drewienka. Woohoo! Woohoo!
<laughs>
Yeah! Up. Okej.
Dawajcie łapki w górę za dobrą nutę.
<laughs> No.